W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie w pracy tych ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia jeno cierń i nędzę, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary, daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Amen.
Amen.
To zadam następne pytanie. Idę na masaż i mój fizjoterapeuta proponuje mi, że on też jest bioenergoterapeutą. I co wtedy powinno się we mnie zadziać, albo co powinno taka osoba zrobić? Czy powiedzieć tej osobie, że po prostu ja przyszedłem do fizjoterapeuty i to wystarczy? I czym jest jak gdyby tak energoterapia i dlaczego to może być dla nas niebezpieczne?
Bioenergoterapia jest siostrą hipnozy, groźniejszą. Dlatego, że w hipnozie mamy do czynienia z wywołaniem stanu transowego i to takiego dość delikatnego. Ludzie nie tracą świadomości. Najczęściej, tak? Stany hipnotyczne to jest tak, że rzadko jest tak, że się nie pamięta. Raczej jest tam możliwość oddziaływania sugestią, a nie warunkowania ludzi. Jeśli ktoś warunkuje, no to już w ogóle jest to przestępstwo wobec zdrowia, wobec psychosomatyki człowieka. Natomiast przy bioenergoterapii praktycznie nie spotkałem się, żeby bioenergoterapeuta, który przez dłuższy czas oddziaływa na ludzi, żeby nie otworzył się na rzeczywistość demoniczną. I ci ludzie najczęściej przez kilka lat nie są tego świadomi. Bardzo wiele osób wchodzi w to z dobrych pobudek. Na kanale Tekieli TV jest świadectwo Janka i jest świadectwo Izy. I to są wstrząsające świadectwa. Iza była bioenergoterapeutką i opisuje tam swoje doznania, swoją historię. To skończyło się egzorcyzmami. A Janek był najpierw pacjentem, a potem zaczął się przygotowywać do bycia bioenergoterapeutą i też został porażony demonicznie, po prostu porażony. Tych historii na kanale jest sporo. Jest też historia Ani Staszewskiej, u której bioenergoterapeuta doprowadził ją do inicjacji. Zapytał, czy ty chcesz, żeby chroniła cię ta siła, która mnie chroni. I ona nieświadoma kompletnie się na to zgodziła, tak? I otworzyła się na demona. Niestety nie mam w dźwięku tego świadectwa, ale tutaj też jest historia kobiety, która ze zdjęciem swojego umierającego syna przyszła do bioenergoterapeuty. I on powiedział, że o, tu jest poważniejszy przypadek, to ja w tym momencie idę do kaplicy, bo przyjmował w budynku kościoła, przy kościelnym budynku, że ja idę do kaplicy, wziął świecę i rozpoczął się demoniczny rytuał. I ta historia była kompletnie nieprawdopodobna, dlatego że ta kobieta nie chodziła na żadne kursy. Ona po prostu przyszła do bioenergoterapeuty i mówiła coś takiego. I nagle uniosłam się pod sufit. Kiedy wbijałam ręce w siedzenie tego krzesła, widziałam, że stoję, że krzesło stoi na ziemi i ja trzymam się i widzę zbielałe palce moje, które zaciskają się na tym krześle, ale kiedy tylko traciła koncentrację, nagle znajdowałam się pod sufitem, poruszało się powietrze, rozwiewało jej włosy, to zdjęcie wyrywało się z jej rąk w kierunku tego bioenergoterapeuty. On w rytuale oddał tego chłopca demonowi. Ta historia skończyła się dobrze. To jest historia sprzed kilkunastu lat, ale tak jak ja ostatni raz rozmawiałem z tą kobietą, to ta historia się skończyła dobrze do tego chłopaka, który umierał również. I oczywiście zasadnicze zdanie. Jeśli byłeś u bioenergoterapeuty i w trakcie seansu miałeś jakieś doznania, przepływające ciepło, jakieś mrówki, jakieś, no cokolwiek, coś, co można by było nazwać, że jest dziwne, niezwykłe, wielu ludzi odbiera to jako pozytywne, wielu jako lekki dyskomfort, nieważne. Tak samo jeśli to się zadziało na medytacji i przekroczyłeś próg transowy i też się takie rzeczy dzieją, tak? Ale jeśli coś takiego zadziało się w trakcie seansu u bioenergoterapeuty, możesz spodziewać się depresji, które nie dają się leczyć farmakologicznie, możesz spodziewać się wahań nastroju nieadekwatnych do bodźca, możesz spodziewać się dyskomfortów okołosennych, to znaczy jakichś drobnych paraliży, czasami bardzo mocnych paraliży, także tylko gałkami ocznymi można poruszać, jakichś lęków, drobnych dręczeń albo potężnych dręczeń z poczuciem obecności kogoś, kto chce zrobić krzywdę w pokoju, gdzie nikogo nie ma. W związku z tym każdy, kto w trakcie seansu bioenergoterapeutycznego otworzył się na autorytet osoby, która powiedziała, że da coś bardzo ważnego, co zmieni jego życie, da zdrowie. Tak? Ja się otwieram na ten autorytet i tym samym otwieram się na świat duchowy tej osoby. Bioenergoterapeuci, gdyby ktoś się chciał nazwać bioenergoterapeutą, zacząłby przyjmować i byłby całkowicie człowiekiem zamkniętym na tę sferę, na nadzwyczajne otwarcie na rzeczywistość demoniczną, ale nie zarobiłby na życie, bo no, kto by do niego przyszedł? Tam by się na tych seansach nic nie działo, tak? Tam coś się musi dziać, że ludzie wracają do tego bioenergoterapeuty, tak? Tam musi być doznanie mocy, a jeśli jest doznanie mocy, no to znaczy, że mamy na pewno problem.